Ty, masz jeszcze tę wiatrówkę? Nie, a po co ci? No wiosna i gołębie wróciły, zaś będzie wszystko z zas. Nie możesz z wiatrówki prać w gołębie. A nie w gołębie, tylko w rynny, żeby je odstraszyć. I tak nie wolno? Dobra, dobra. Ty, a masz w piwnicy tę drabinę? Co, chcesz gniazda usuwać? Nie, wyjdę nad gniazdo i im w nie narobię. Wtedy będą miały za swoje. Wiosna powoli rozkręca się za oknem, ptaszki nam ćwierkają i dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o tych pierzastych stworzonkach, które uraczają nas pięknymi melodiami i no, zmuszają do częstych wizyt na myjni samochodowej. No ale dzisiaj może nie o tym. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Chciałbym Was zaprosić na recenzję gry Ptaszki od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Grze, która jak na nią popatrzycie, to od razu na myśl może Wam przyjść gra Alpaki, o której też mówiłem na swoim kanale, link znajdziecie w opisie. I tutaj faktycznie pudełeczko jak najbardziej temu odpowiada. Styl graficzny również, ponieważ mamy tutaj do czynienia z tym samym ilustratorem, różni się autor, natomiast ciężar gry, no można powiedzieć, że jest bardzo zbliżony, chociaż ptaszki w pewnych miejscach naprawiły błędy alpak, a mianowicie tam mówiłem wtedy, że gra niestety, ale potrafi w pewnym momencie być trochę nużąca i zbyt rozciągnięta. Tutaj rozgrywka jest zdecydowanie bardziej dynamiczna, no ale właśnie co my w ogóle robimy w ptaszkach i czy za tą piękną oprawą, bo tak, powiedzmy sobie na wstępie, ta gra jest naprawdę ładna, chociaż w wykonaniu znajdą się pewne małe rysy, o których powiem później. No to tak, ta gra jest ładna, ale czy za tym idzie coś naprawdę ciekawego, czy ona się czymś wyróżnia, bo wiecie, takich małych, ładnych, kolorowych gierek dla rodzin, no bo jest to też tytuł bardziej taki familijny, no mamy na pęczki. Czy tutaj znajdziemy coś, co faktycznie sprawia, że okej, warto sięgnąć po ten tytuł, że on wniesie coś świeżego, ciekawego do naszego życia, albo po prostu, że będzie dobrym wyborem. Właśnie o tym będzie dzisiejszy film. No ale dobra, co robimy w grze Ptaszki? I to jest gra, która w swoim trzonie zasad jest naprawdę bardzo prosta. My tutaj zbieramy zestawy kart. Zestawy kart, na kartach mamy, na każdej karcie mamy u góry ptaka, który sobie siedzi na jakiejś linii i na dole mamy jakiś krajobraz w danej porze roku, więc mamy 4 pory roku, 4 gatunki ptaków. I na tych kartach one występują w różnych konfiguracjach, a my zbierając te karty i zagrywając je przed siebie, tworzymy sobie zestawy.
Zasada rozgrywki jest bardzo prosta. Mamy na ręce na początku dwie karty. W swoim ruchu możemy dobrać z naszego kabelka, na którym siedzą karty, czyli ryneczku złożonego z czterech kart dociąganych z talii. Zawsze tam są cztery karty. Możemy sobie tak, w jednym ruchu dobrać jedną kartę i dołożyć na rękę. Na ręce możemy mieć dowolną liczbę kart. Możemy też dobrać dwie karty, ale wtedy te dwie karty musimy od razu zagrać przed siebie na swój stos kart, które potem będą punktowały i do tego z ręki możemy dołożyć dowolną liczbę kart. Czyli w takim ruchu co najmniej dwie układamy na swój stosik, dokładamy ile chcemy z ręki, możemy całą rękę wyczyścić, kładziemy sobie na ten stosik i tyle. Ewentualnie jak nie mamy już co zrobić albo nie chcemy, no to wtedy mówimy, że koniec i do końca rundy więcej nie robimy ruchu. A rund są dwie, tylko dwie. Mało powiecie, ale dzieje się tutaj całkiem dużo. I teraz to, co usłyszeliście, no to pewnie jest takie... Dziecko pisało te zasady? No wydaje się prosto, nie? I generalnie w swoim zarysie jest proste. Ale tutaj wchodzi dużo takich malutkich zależności, które sprawiają, że no, w tej grze zaczyna się dziać wiele. I ona na pudełku jest plus 8, gdzie po tym, co usłyszeliście, to takie plus 4 i każdy ogarnie, nie? No to słuchajcie, co tutaj się dzieje? Po pierwsze, zestawy, które zbieramy. Pomyślicie sobie, dobra, no co jest w tym trudnego? Otóż tu mamy taki pierwszy bardzo interesujący twistik mechaniczny, w którym to karty, kiedy ułożymy je na ten swój stos, nie możemy już ich podglądać. Do końca rundy ich nie ruszamy. One tak zostają, ponieważ kiedy przejdziemy do fazy punktowania, to tak jak one są ułożone, tak je wykładamy przed siebie po kolei, tak jak były ułożone w trakcie rozgrywki i w ten sposób tworzą nam się zestawy. I teraz tak, w trakcie rozgrywki, czyli w trakcie tych dwóch rund, możemy każdą porę roku i każdy gatunek ptaka zapunktować tylko i wyłącznie raz. A to oznacza, że w trakcie całej rozgrywki zależy nam na tym, żeby ułożyć jak największe zestawy sąsiadujących ze sobą kart danego gatunku, danej pory roku. I teraz tak, każda karta może się zaliczyć tylko i wyłącznie do jednego zestawu. I mam nadzieję, że tu już łapiecie, gdzie jest trudność całej tej rozgrywki. Tak, w trakcie zabawy musicie pamiętać dokładnie, co wy wykładacie w tym stosie, w jakiej kolejności, ponieważ do momentu punktowania wy tego nie odkryjecie, nie zobaczycie, co tam jest i zostaniecie na koniec z tym, co jest. I jeżeli stworzycie jakikolwiek zestaw kart, czyli minimum dwie karty, które ze sobą sąsiadują, musicie zapisać wynik na swojej planszetce i kiedy wy go wpiszecie na planszetce, to już nie możecie go zmienić. On wam zostaje do końca rozgrywki, a to oznacza, że musicie Podejmować ryzyko odnośnie tego, jakie karty faktycznie chcecie zbierać, w jaki sposób złożyć je w zestaw, w którym momencie dobierać faktycznie te dwie karty, tak żeby Wam spasowało, bo te dwie karty dobrane musicie wyłożyć od razu na ten zestaw. Plusem jest to, że możecie sobie zawsze, jak dokładacie karty, to zawsze sobie układacie w dowolny sposób, jaki Wy chcecie i dopiero je kładziecie na ten stos i dopiero od tego momentu nie możecie zmieniać ich kolejności. Więc nagle zaczyna się tutaj po pierwsze gra, która testuje Waszą pamięć, która testuje Waszą koncentrację. Pewna strategia, gdzie musicie odpowiednio szacować tym, jakie podejmujecie ryzyko, w jaki sposób chcecie te układać karty, w jakie zestawy chcecie iść początkowo. Ponieważ w pierwszej rundzie to, co zapunktujecie, tego już nie możecie punktować w drugiej rundzie, a to znaczy, że wasze działania z pierwszej rundy tak naprawdę definiują to, co wy będziecie robili w kolejnej rundzie. I w tym momencie jest takie wow, czyli to nie jest taki samograj, tu faktycznie trzeba się zastanawiać nad tym, co robimy. No i słuchajcie, powiecie, no dobra, no ale ta strategia to push your luck, strasznie dużo tu losowości, bo są karty. Tak, to jest karcianka, więc jest tutaj ta losowość. Pierwsze co, musicie zawsze pamiętać, żeby niesamowicie dobrze potasować talię. Tu nie możecie zagrać tak, że sobie machniecie 5 razy rączką, dziękuję, potasowany. Nie, tu się musicie przyłożyć, bo inaczej będą wam wypadały na ten ryneczek cały czas karty z takimi samymi porami roku, z takimi samymi gatunkami, więc tutaj jest bardzo ważne, że to przetasować bardzo dobrze. Druga rzecz to jest to, że możecie mieć dowolną liczbę kart na ręce i tak naprawdę wy sobie możecie zbierać te karty i to wy wybieracie moment, kiedy i co zagracie. Okej, jest tu ten element push your luck, ale to, że mamy nielimitowaną liczbę kart na ręce, w moim mniemaniu trochę to losowość ujarzmia. Nie czułem, żeby ona jakoś specjalnie mi przeszkadzała. W tej grze trzeba się nastawić, że nigdy nie zrealizujecie swojego planu na 100%, czy jak sobie założycie, że chcecie mieć zestaw z 15 dzięciołami, no nie, to się wam nie uda. Tutaj gramy o mniejsze liczby, ale mimo wszystko gramy o to, żeby te zestawy stworzyć ciekawe, więc się nie rozdrabniamy w trakcie rozgrywki, staramy się celować w to, co chcemy, więc to jest po pierwsze. Po drugie, mamy tu ten element, że widzimy też, co rywale mniej więcej zbierają, jakie karty cały czas dobierają, albo w drugiej rundzie widzimy, co już zapunktowali i co będą musieli punktować. Więc tutaj się nam zakrada pewna taka minimalna, bo minimalna, to nie jest jakaś duża, ale taka negatywna interakcja, gdzie okej, wybierając kartę, mogę czasami dokonać tego wyboru, że wezmę taką kartę, która pomoże mi zebrać zestaw, ale równocześnie to będzie jedna z tych dwóch kart, powiedzmy, które mogłem dobrać, która tak naprawdę napsuje wynik mojemu rywalowi. Więc to jest taki przyjemny, minimalistyczny, mały dodatek, ale jest. I to są naprawdę bardzo ciekawe rzeczy.
Punkty tutaj zdobywamy także za to, kiedy się wycofamy z danej rundy. Osoba, która pierwsza powie, że dobra, kończy, już więcej nie uczestniczy w zabawie, notuje sobie 2 punkty za każdego gracza, który jeszcze pozostał w rozgrywce. To po pierwsze, po drugie ona będzie jako pierwsza sprawdzała punkty i w tej kolejności wycofania się będziemy sprawdzali punkty. To też jest bardzo istotne, ponieważ kiedy punktujemy, mamy pewne karty, które zostały nam na ręce. Tak, jeżeli nam zostaną karty na ręce, to każdy z 4 gatunków ptaków inicjuje jakąś akcję. Jeżeli zagramy taką kartę, to ona pozwoli nam zrobić coś. I tutaj możemy na przykład przestawić jakieś karty u siebie w zestawie. Możemy dobrać karty ze stosu, który pozostał na środku gry po to, żeby sobie ją dołożyć gdzieś do naszego zestawu i nagle możemy mieć dwa rozbite małe zestawy tego samego gatunku ptaka, ale dobieramy sobie kartę jakąś albo przestawiamy jakąś, która nam stworzy jeden duży. Te karty możemy wykorzystać raz na całą rozgrywkę. To wszystko sobie zaznaczamy na swoich planszetkach graczy. O planszetkach powiem za chwileczkę, bo to też jest bardzo ciekawe. Natomiast tu mamy kolejną rzecz, która nam punktuje. Mamy tutaj każdy zestaw, który domkniemy, możemy sobie zaznaczyć bonusowe punkty i im więcej tych zestawów w toku zwykłej rozgrywki, a nie za pomocą kart bonusowych, i te zestawy, które stworzymy, one dają nam bonusy, dzięki temu tutaj też możemy wycisnąć punkty. Mamy tutaj taką mikromechanikę, w której gracz punktujący za jakiś gatunek ptaków bierze sobie figurkę tego ptaka, umieszcza na swoim daszku. Każdy taki ptaszek na koniec rozgrywki niesie za sobą 3 dodatkowe punkty, ale w toku punktowania, jeżeli któryś gracz zbierze u siebie więcej ptaków tego gatunku, to on odbiera nam tą figurkę. I tak, z jednej strony tutaj jest pewna rzecz mechaniczna, do której muszę się przyczepić. Z jednej strony mamy tutaj ten element, gdzie walczymy o te dodatkowe punkty. Jest taka domieszka negatywnej interakcji, jest taka ciekawa rzecz, no bo rozwija nam tę rozgrywkę. Natomiast tu musicie mieć świadomość, że ten element sprawia, że tak naprawdę w drugiej rundzie już jak raz zdobyliśmy tę figurkę, to my później nie mamy możliwości się bronić, nie mamy możliwości odzyskać tego ptaka. O, w ten sposób. Nie możemy go odzyskać dla siebie, bo już nie możemy punktować za tego danego ptaka, za zestaw z tymi ptakami. Natomiast w trakcie rozgrywki możemy próbować podbierać graczom karty, jeżeli nam będą akurat pasowały, bo będziemy zbierać na jakąś konkretną porę roku i karty z tymi gatunkami akurat będziemy zbierać, że inni nie uzbierali więcej niż my mamy. Więc tu jest taki malutki zgrzycik, niemniej samą mechanikę uznaję na plus, bo ona sprawia, że ta gra staje się trochę bardziej rozbudowana i faktycznie jest tu wiele rzeczy, na które musimy spoglądać. Nie jest to ciężar nie wiadomo jaki gry. To jest dalej gra przyjemna, familijna, ale urasta ona z takiego lekkiego samograja i sielankowej planszóweczki, takiej do całkowitego bezmózgiego siedzenia przy stole, do czegoś, co faktycznie nas rozwija i sprawia przyjemność. Powiem szczerze, mi to układanie, zbieranie ptaszków sprawiało przyjemność. I teraz, jeżeli nie przeszkadza Wam ten element push your luck, nie przeszkadza Wam to, że nie możecie podglądać talii i musicie pracować nad swoją rozgrywką, swoimi ruchami w głowie cały czas. Musicie, że tak powiem, mieć ten dostępny taki nasz biologiczny RAM we łbie, żeby Wam się działo, co ja tam zbieram, w jakiej kolejności mam te karty ułożone. Tutaj tipik, po prostu pamiętajcie, co macie z góry, jaki zestaw ostatni budujecie, tak jest chyba najłatwiej sobie to skojarzyć. Natomiast no, to jest gra, w której musicie to skupienie pewne zachować. To nie jest gra, przy której będziecie sobie siedzieć, heheszkować, gadać i tak dalej i gdzieś wam tam będzie ulatywało, co robiliście, no bo wtedy ta rozgrywka troszeczkę straci sens. Niemniej, jeżeli Wam nie przeszkadza właśnie ten push your luck, który tutaj jest i ta tajność Waszych zestawów, które zbieracie, to w moim mniemaniu ta gra daje naprawdę sporo frajdy. Jako filerek mogłaby się spisać. Natomiast to nie jest tak, że Ptaszki są grą idealną. I tutaj, zanim przejdziemy jeszcze do omówienia wykonania, to powiedzmy sobie o bardzo istotnym elemencie tej rozgrywki, czyli punktowanie. I jak oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja często z punktowaniem mam tam pewne problemy na zasadzie, no jak chcę sobie w coś zagrać tak sielankowo, no to potem siedzenie nad tymi punktami to ranyści, no ale tutaj to jest jedna z tych gier, w których punktowanie zajmuje połowę zabawy i to jest właśnie ten element taki, kiedy skończymy już to nasze układanie i długo czekamy, a potem kminimy nad zapisaniem punktów albo zapisujemy punkty, a potem długo czekamy, ponieważ każdy gracz punktuje oddzielnie. Tutaj musimy zapunktować oddzielnie, ponieważ mamy te karty, które wykorzystujemy z naszej rąsi w trakcie punktowania. I tutaj jest ważne, żeby zachować kolejność, że jak ktoś będzie chciał ich użyć, to żeby miał dostęp do odpowiedniej liczby kart na stosiku, które jemu się właśnie należą, a nie, że ktoś tam się wbił w kolejkę, więc to jest pierwsza rzecz, więc rozłożenie tych kart, zliczenie, wybranie zestawów, co jest zestawem, użycie tych kart, podliczenie punktów, zapisanie wszystkiego tutaj chwilkę trwa. To po pierwsze, robimy to dwa razy, bo mamy dwie rundy. Po drugie, nie możemy też upłynnić tego procesu przez to, że wszyscy równocześnie zaczynają punktować, ponieważ te karty musimy rozłożyć i tutaj ich mamy czasami naprawdę pierdyliard, tak, że no długi stół może być tak na cyk, że wam wejdą, bo je rozkładamy wszystkie w rzędzie, żeby łatwo się to tutaj nam nic nie pokiełbasiło. Jasne, jak ktoś już ma doświadczenie, ktoś dobrze kmini, ma niezłe kojarzenie i koncentrację, może sobie to rozłożyć jakoś tak bardziej sensownie pod względem przestrzeni na stole. Niemniej ta gra na etapie punktowania zajmuje całą masę miejsca i to jest bardzo niewygodne i to też przeszkadza w upłynnieniu tego punktowania, gdzie trzeba to wszystko rozłożyć, podliczyć, złożyć, zrobić miejsce następnemu, bo jednak jak każdy by chciał rozłożyć. Słuchajcie, my przy stole takim jadalnianym, dużym wymiarów teraz nie pamiętam, ale grając we trójkę mieliśmy problem rozłożyć te punkty wszystkie, jak jeszcze mieliśmy na środku elementy gry, no tak, żeby to wszystko jakoś sensownie pomieścić, więc miejcie na uwadze, że ta gra zajmuje naprawdę masę miejsca i to w moim mniemaniu jest dość spory minus tego tytułu, tak jak samo to, ile punktowanie zajmuje nam czasu. I tutaj tak częściowo możemy zacząć przechodzić w stronę wykonania tej gry, ponieważ jeżeli chodzi o to rozłożenie gry, że ona zajmuje tyle miejsca, powiem Wam szczerze, że spokojnie można było się pokusić tutaj o węższe karty. Takie jak na przykład są w grze Kruki, tego samego wydawnictwa zresztą, gdzie cała rozgrywka polega na tym, że rozkładamy sobie taki właśnie tor, po którym się poruszamy z kart i on zajmuje, tam jest bodajże 16 kart wchodzi na dzień dobry, więc jakby tam były zwykłe karty, no to słuchajcie, no stół taki jadalniany ledwo, ledwo. I tutaj mamy podobną sytuację. A wystarczyło zastosować węższe karty, które moim zdaniem nie straciłyby bardzo na tym aspekcie artystycznym. Moim zdaniem dałoby się to sensownie wybronić, natomiast podejrzewam, że tutaj zapadła decyzja, lecimy w normalne karty, normalny rozmiar, bo wiecie, ktoś będzie chciał zakoszulkować, no to będzie miał taką możliwość. Ale z drugiej strony powiedzmy sobie szczerze, z tym koszulkowaniem to jest tak, że gracze ci zaawansowani, gracze planszowi, tacy z krwi i kości, hobbyści, okej, koszulkują, ale ptaszki są jednak grą, która w moim mniemaniu w znacznej większości trafi do osób casualowych albo osób, które grają w planszówki, ale tak trochę im lotto całe to zaplecze akcesoryjne i sam znam osoby, które grają ze mną w planszówki, a jakiś czas temu jak im wyciągnąłem grę, którą miałem akurat zakoszulkowaną, to było tak, ty, co ty masz to na tych kartach? To takie rzeczy się robi w ogóle? Więc wiecie, moim zdaniem dla wygody rozgrywki można było zastosować węższe karty, ale tutaj pewnie wiele osób się ze mną nie zgodzi. Natomiast samo wykonanie, tak jak powiedziałem, jest bardzo ładne. Jeżeli chodzi o kreskę, jeżeli mieliście już do czynienia z alpakami, to mamy bardzo podobną kreskę, charakter ilustracji, ten styl ilustracji. Chociaż tu jest, nie mamy antropomorficznych zwierząt, więc ten humor gdzieś został przesunięty na co innego. Natomiast mamy tutaj ptaki, które w każdej porze roku wyglądają troszkę inaczej. Tu mają nastraszone piórka, tu mają śnieg na głowie. Te pory roku są tam zróżnicowane. Natomiast no tak, to jest gra, w której zbieramy zestawy, więc ta powtarzalność musi być.
Więc ona jest, to nie jest tak, że mamy tutaj kilkadziesiąt kart, każda jest inna, te ilustracje się powtarzają, niemniej duży plus za to, że faktycznie dla każdego gatunku i dla każdej pory roku one zawierają pewne detale, które się różnią, więc dzięki temu one faktycznie cieszą oko. Mamy tutaj planszetki, na których sobie notujemy wszystkie punkty w toku rozgrywki. I to są planszetki z grubej tektury, z odpowiedniej okładziny na suchościeralne pisaki. W pudełku znajdziemy suchościeralne pisaki, więc tutaj bardzo duży plus, że nie pominięto tego elementu, bo nic tak po prostu nie wnerwia człowieka, jak dostajecie grę niekompletną, czyli ona z czegoś korzysta, ale nie ma tego w środku. Tu mamy wszystko, co potrzebujemy do rozgrywki i na tych planszetkach sobie ładnie notujemy. Na naszych mazaczkach mamy gąbeczki z jednej strony do zmazania, sztosik, natomiast te planszetki tak, wszystko zawierają w miarę przejrzyście, oprócz tego, że mamy na nich zanotowane akcje naszych kart ptaków, które możemy wykorzystywać w trakcie punktowania. I one są tam bardzo małym tekstem, to wygląda jak takie tablice szkolne, na których kredą ktoś napisał, co robi dana karta, tylko zminimalizował to do takiej wielkości, no o ranyści. Mam nadzieję, że na zdjęciach to było widoczne. Natomiast tak, one wymagają tego, żeby mieć dobry wzrok, to po pierwsze, po drugie same te planszetki mają okładzinę połyskującą, więc jak świeci Wam światło pod odpowiednim kątem, to zobaczycie tam nic. Szkoda, że nie pokuszono się o to, żeby zastosować ikonografię, która sprawiłaby, że to było bardziej czytelne. Są naprawdę tylko 4 akcje, które gracze w toku rozgrywki już przy drugiej rozgrywce praktycznie sobie zapamiętają. I to by było dużo łatwiejsze. Tym bardziej, że ta gra cierpi na taką ciekawą przypadłość, że zasad w instrukcji tam są bodajże 2 strony, czy jak ktoś na logikę weźmie, to w pół strony załapie, o co chodzi w tej grze, nie musi szczegółowych rozpisek czytać, tam jeszcze jak dokładnie krok po kroku wykonać akcję. Po czym mamy kilka stron punktowania, tam jest bodajże 6 albo 7 etapów punktowania, które każdy gracz musi wykonać i przejście przez to, przeczytanie, przetłumaczenie zasad, powiedzenie kolejno co, w którym kroku masz robić. No to jest takie trochę szczerze szkoda, że nie udało się tego jakoś usprawnić. To jest taki element, który na początku może Wam się wydać, rany jest, ile tu tego jest. To jest tak naprawdę bardzo proste, ale wymaga tego pierwszego zagrania, pierwszego tłumaczenia i to jest ten taki śmieszny właśnie dysbalans pomiędzy tym, ile mamy zasad gry, a ile mamy zasad punktowania. Więc to tu też się odnosi do tego, jak wygląda punktowanie w tej grze. Jeżeli chodzi jeszcze o wykonanie tej gry, bo to, że ona jest śliczna, urocza i tak dalej, no to tutaj dodajmy jeszcze, że karty w moim mniemaniu są dobrej jakości, nie jest to nic nadzwyczajnego, ale nie jest to też coś, co się wygina od samego patrzenia na te karty, a mówiłem wam, że takie przypadki bywają jak w takim ślicznym bonsai, w którym po prostu no dosłownie przelatująca mucha potrafi wam zrolować karty. Taka tam jest grubość tego kartonika. Natomiast tutaj jestem na dobrym poziomie. Absolutnie fenomenalnie wyglądają figurki tych czterech ptaszków, które tu są, czyli rudzika, dzięcioła, sowy i niestety gołębia. Nie przepadam za gołębiami, o czym chyba już mówiłem kiedyś na tym kanale, może nawet nie raz. Mogłyby dla mnie te latające szczury nie istnieć, niemniej tu są. Na szczęście na kartach znalazł się na przykład mini komiks, który traktuje gołębia w odpowiedni sposób, więc tu się ubawiłem i naprawdę szacuneczek dla ilustratora, że wcisnął taką historyjkę. Zresztą na swoim kanale kiedyś mówiłem o komiksach na podstawie gier planszowych, też was zachęcam do znalezienia filmiku, zresztą pewnie w opisie wam go wrzucę, to sobie zobaczycie, obejrzycie albo na końcu go dam. Więc tak, takie smaczki w grach naprawdę bardzo lubię, natomiast te figurki, one są wykonane z tworzywa czegoś, ale takiej twardej gumy, która w dotyku jest tak jakby troszkę satynowa, coś takiego. Wiecie, to jest takie, niby chwytacie figurkę, która jest plastikowa, ale ona jest taka przyjemnie miękka w dotyku i no, wyglądają po prostu świetnie. Na fotografiach też na pewno już widzieliście, albo właśnie w tym momencie się te fotografie przewijają. Natomiast taką rysą na wykonaniu dla mnie jest to, że gra zawiera naprawdę fantastyczną wypraskę, która ma miejsce na wszystko. Ma miejsce na pisaki, ma kieszonki na figurki, ma miejsce na karty, na planszetki, na instrukcje, ale ktoś doszedł do wniosku, że trzeba tę wypraskę zrobić tak, żeby dać jej na dwóch końcach odstające dzyndzle, po to, żeby do środka weszły ładnie planszetki, instrukcja, ale to nijak nie jest dopasowane do wysokości pudełka, więc jak macie to pudełko, to tam zostaje jednak szczelinka, która sprawia, że jak sobie to przechylicie, te karty robią pff. No, to taki... Ja nie wiem, czemu ktoś poświęca tyle czasu na to, żeby dopracować taką wypraskę, a potem to wciska w minimalnie za duże pudełko. Nie mam pojęcia, nie wiem, nie zajmuję się takimi rzeczami, ale no po prostu mierzi mnie aż czasami. No i w zasadzie to są całe ptaszki. Tak wygląda ta gra. Tak jak wam powiedziałem, jest to gra, która ma bardzo prostą mechanikę rozgrywki, a jednocześnie zawiera kilka niuansów, które sprawiają, że ta rozgrywka nie jest banalna. Ona jest bardzo przyjemna i satysfakcjonująca. To jest gra, która w naprawdę ciekawy i moim zdaniem, przynajmniej dla mnie, bardziej atrakcyjny sposób pracuje nad naszą pamięcią i koncentracją niż gry bazujące całkowicie na memory, gdzie tylko odsłaniamy kafelki. Tutaj moim zdaniem ona to robi lepiej, ponieważ cały czas gdzieś w głowie mamy to, jakie karty mamy, co tam mamy, jak to mamy robić. I ta gra pod tym względem w moim mniemaniu jest bardzo rozwojowa.
Układanie tych zestawów daje mi satysfakcję. Jasne, jest to tytuł, który jeżeli nie lubicie push your luck i nie lubicie mieć tych swoich zestawów utajnionych, to nie jest to coś, co będzie was bawiło, więc tu na to bierzcie namiar. Natomiast jeżeli szukacie czegoś lekkiego, co ma jakiś taki ciekawy twiścik w sobie, to w moim mniemaniu jest to gra, której warto dać szansę. Tym bardziej, że jest naprawdę pięknie wykonana, a do tego kosztuje bodajże około 50 zł, chyba 50 kilka złotych na Ceneo. Z tego co kojarzę, jak sprawdzałem przed filmem, to przed nagrywaniem, to ona kosztowała. Zresztą linki tradycyjnie w opisie znajdziecie do Ceneo, żeby sobie sprawdzić, gdzie i za ile kupicie tę grę najtaniej, więc w taki sposób moim zdaniem ta gra jest naprawdę warta uwagi. Ktoś z Was może potraktować ten tytuł jako filerek, acz w moim mniemaniu jest to ciekawa planszówka, faktycznie familijna, na takie posiedzenia rodzinne w gronie. Ja wiem, że dla wielu osób to określenie casualem to jest takie trochę nieładne czy coś, ale powiem szczerze, mi ono osobiście nie przeszkadza. Ja też pod wieloma względami jestem w wielu dziedzinach casualem i jak najbardziej się z tym zgodzę, bo tak jest. Jeżeli ktoś po prostu od czasu do czasu sięga po grę, żeby spędzić czas ze swoimi bliskimi, to wydaje mi się, że Ptaszki będą bardzo dobrym tytułem pod to. Nawet nie jako filler między czymś cięższym, przed czymś cięższym, ale jako taka gra, która będzie właśnie po niedzielnym obiedzie taką wspólną godzinką spędzenia czasu razem, godzinką, godzinką z hakiem, bo tu od razu mówię, że ta gra sprawia, że jak zagracie raz, to potem chcecie od razu drugi raz, więc takie te pół godzinki na jedną rozgrywkę to jest mało, bo od razu chcecie się odegrać, od razu chcecie zebrać jeszcze raz te ptaszki wszystkie. Natomiast jest to gra, która przez swoją mechanikę i konstrukcję sprawia, że nie jest to tytuł, w który będziecie siedzieć i grać pół dnia, no bo a jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo jednak w pewnym momencie no, zakradnie się, dobra, to robię zaś to samo, więc jest to ideolo tytuł taki, że właśnie okazjonalnie od czasu do czasu sobie ciupnąć w rodzinnym, familijnym gronie. I takie są całe ptaszki. Dajcie znać, czy mieliście już okazję zagrać, czy ta gra była na waszym radarze, czy jesteście nią zainteresowani. Komentarze są tradycyjnie do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za to, że ze mną jesteście, że obejrzeliście ten materiał i dziękuję wydawnictwu Nasza Księgarnia za to, że nadesłało mi egzemplarz gry Ptaszki do tego, żeby w nią zagrać i z wami omówić, jaki ten tytuł jest. I to w zasadzie już tyle ode mnie. Tradycyjnie w opisie znajdziecie wiele przydatnych rzeczy, a ja wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!
Zaś gra planszowa z ptakami. Nie za dużo tego?
A co ci przeszkadzają ptaki?
Niektóre jedzą króliki, ale te tu są fajne. <laughs> No i gołębie paskudzą ci na auto, więc w sumie to je lubię. <laughs>
Tam też jest sowa.